To jest najlepszy jakby przykład pokazujący możliwości komunikacyjne producenta z klientem. I ja myślę, że ta komunikacja jest i te marki są znane. Śmiem twierdzić, że akurat w Polsce marki meblarskie są dużo lepiej znane niż na przykład w Niemczech. Ja niedawno rozmawiałem z dyrektorem do spraw marketingu dużej, bardzo dużej firmy niemieckiej, który zacytował mi pewne badania marketingowe z rynku niemieckiego ubiegłoroczne. Okazało się, że klient niemiecki potrafi wymienić tylko 3 marki meblarskie, a i to niewiele, około 50%. Znajomość produktu jest na poziomie błędu statystycznego. Także Niemcy nie znają swoich marek, znają marki handlowe. I to jest właśnie ten drugi obszar, czyli komunikacja, znajomość, kreowanie marki wśród odbiorców, wśród grup zakupowych, sieci handlowych. Myślę, że tam te polskie marki są znane nieźle.
Dziękuję.